Apel naukowców o badanie zjawisk parapsychicznych. Profesor Etzel Cardeña z Uniwersytetu w Lundzie opublikował apel, w którym wzywa do większego zaangażowania w badania nad zjawiskami parapsychicznymi. Poparło go 90 osobistości ze świata nauki. Wnioski są proste. Mimo że badania nad fenomenami psi stanowią tabu, brakuje na nie pieniędzy, a samych zjawisk nie da się wywoływać na żądanie, przez lata zgromadzono dowody pozwalające potwierdzić ich istnienie. Pismo Frontiers in Human Neuroscience opublikowało list profesora Etzela Cardenii, psychologa z Uniwersytetu w Lundzie, który wezwał do większego zaangażowania się naukowców w badania nad zjawiskami z zakresu parapsychologii i zagadek świadomości. Pod jego apelem podpisało się 90 uczonych, głównie psychologów, neurologów i specjalistów z pokrewnych dziedzin z uczelni z całego świata. Ten niezwykły manifest uświadamia, że zjawiska uznawane przez konserwatywnych akademików za nieistniejące są warte dalszego zgłębiania. Cardenia swoje stanowisko uzasadnił następująco. Po pierwsze, badania nad zjawiskami parapsychicznymi, czyli psi, przeprowadzane są na wielu uniwersytetach i w centrach badawczych całego świata przez uczonych, specjalistów różnych dyscyplin stosujących metody naukowe. W ostatnich latach przyznano w samej Wielkiej Brytanii ponad 80 tytułów doktorskich za badania związane ze zjawiskami psi. Badania te trwają już od ponad 100 lat, mimo że stanowią swoiste tabu, co pociąga za sobą absolutny brak finansowania, a także personalne ataki na zajmujących się tym naukowców. Towarzystwo Parapsychologiczne jest związane z Amerykańskim Towarzystwem na Rzecz Postępu w Nauce od 1969 roku. Ponad 20 noblistów wspierało badania nad zjawiskami psi albo samemu przeprowadzało podobne doświadczenia. Po drugie, mimo negatywnego nastawienia wielu redaktorów i recenzentów w magazynach naukowych typu peer review czy pismach akademickich o różnym profilu, od psychologii po neurologię, publikowane są artykuły potwierdzające istnienie zjawisk parapsychicznych. Po trzecie, nowoczesne metody eksperymentalne nie wyeliminowały ani nie podważyły możliwości istnienia zjawisk parapsychicznych. Po czwarte, wyniki metaanaliz i innych badań wskazują, że dane świadczące za istnieniem zjawisk parapsychicznych nie mogą być przypadkowe i nie wynikają ze złudzeń publikacyjnych. W przeciwieństwie do innych dyscyplin, pisma poświęcone parapsychologii przez dekadę zachęcały do publikowania swoich prac krytyków zaprzeczających istnieniu sfery psi. Po piąte, wywołane efekty, o których mówią wyniki analiz, są nieznaczne, a zjawisk parapsychicznych nie da się indukować na wezwanie. To samo charakteryzuje jednak zjawiska badane przez dyscypliny skupiające się na kompleksowych ludzkich zachowaniach i stanach, jak psychologia czy medycyna.
Po szóste, choć konkretne wnioski dotyczące zjawisk psi czekają na dalsze teoretyczne i praktyczne badania, ich natura nie narusza współczesnych teorii fizycznych, które poszerzają klasyczne rozumienie czasoprzestrzeni i łączy je z dowodami na wpływ zjawisk kwantowych na procesy biologiczne, których ciągle przybywa. Cardenia dodaje, że choć sygnatariusze różnią się co do oceny zjawisk parapsychicznych i poczynionych na ich polu postępów, łączy ich wspólna koncepcja nauki jako procesu niedogmatycznego, otwartego, krytycznego, ale tolerancyjnego, który wymaga rozpatrzenia wszystkich dostępnych dowodów, a także głosów krytycznych oraz przychylnych. Wspomina Cardenia. Trudno powiedzieć, czy list Cardenia będzie miał jakiś wymiar praktyczny. Wszelkie badania, oprócz chęci i otwartości, potrzebują niezbędnego finansowania. Niemniej jednak jego apel zadaje kłam idei tzw. sceptyków, że zjawiska parapsychiczne są traktowane z pogardą przez całe środowisko naukowe i nie zasługują na dalsze badania. Cardenia dodaje: jeśli chodzi o stwierdzenie, niezwykłe twierdzenia muszą być wsparte niezwykłymi dowodami, jego sens jest wypaczony. Nie wiadomo nawet, co ma być owym niezwykłym twierdzeniem. Przykładowo, wiele dziś powszechnie akceptowanych przez naukę zjawisk, jak istnienie meteorytów, wywoływanie chorób przez drobnoustroje, czy bardziej współcześnie neurogeneza u dorosłych, uważane były pierwotnie za tak niezwykłe, że dowody za nimi przemawiające były ignorowane lub odrzucane przez ówczesnych uczonych. Równie trudno odszyfrować znaczenie niezwykłego dowodu. A prioryczne odrzucanie empirycznych obserwacji, motywowane uprzedzeniami lub założeniami teoretycznymi, pokazuje, jak wielki problem ma nauka z dyskusją i oceną dowodów. Autor Etzel Cardenia. Źródło frontiersin.org. Tłumaczenie i opracowanie Portal Infra www.infra.org.pl. Czytał Ivelios.